Kochani.
Cześć kochani, witamy Was bardzo serdecznie na takim naszym mini vlogu dzisiaj razem z Emilką, ponieważ mamy okres między świętami a Sylwestrem, Nowym Rokiem. To czas jest taki trochę leniwy, płynący zdecydowanie wolniej, tak?
A będę miała kuchnię.
I ten czas spędzamy na zabawach, na przyjemnościach, na takim relaksowaniu się i przygotowaniu do Sylwestra i do Nowego Roku. Ale przy okazji zabawy można zrobić coś jeszcze takiego, żeby czegoś się nauczyć. I my tutaj dzisiaj z Emilką będziemy też próbować czegoś się nauczyć. Pamiętajcie odgłosy, które możecie słyszeć. Tutaj Luna nam się kręci, ona co chwilę się tutaj pojawia. Może się zdarzyć, że zaszczeka, bo jej się to też zdarza. Więc Lunka, chodź do nas. Chodź, ja Wam zaraz tutaj pokażę, ona tutaj pewnie do mnie zaraz podejdzie. O, proszę bardzo, jest i Lunka, tak, nasza przyjaciółka. Zaraz pewnie będzie próbowała. A, no oczywiście, teraz to już jest królowa pierwszego planu. <laughs> I teraz <laughs> będziemy próbowały z Emilką coś jeszcze zdziałać. No bo oczywiście Luna ma to do siebie, że jak ona zaczyna się z nami bawić, to po prostu już nie mamy świętego spokoju. A tak naprawdę, słuchajcie, dzisiaj w czasie zabaw, w czasie tego, co będziemy robić, chcemy się nauczyć kształtów. Będziemy z Emilką uczyć się różnych kształtów. Mamy tutaj przygotowaną ciastolinę.
Lunkę.
Lunka, ja proponuję, żebyś ty może poszła się już położyć. Tak, idź, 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 tak, idź.
Chodź tu.
Zdecydowanie to nie jest... <laughs> No i brawo, i Luna leży teraz <laughs> centralnie. Dobra, to idź Lunka, idź, idź, idź teraz z panią.
Chodź, Lunka, idziemy, chodź. Chodź.
Tak, idź, idź, idź.
Chodź, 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 chodź do mnie, masz? Chodź. Chodź, dam ci przysmaka, chodź.
No idź.
Ej.
No idź, idź, idź. Dostaniesz pewnie jakiś przysmak. No jak widzicie, Luna jest po prostu, idź, coś dobrego dostaniesz, idź. Słuchajcie, ona jest ogromnym łakomczuchem. No i widzicie, i tyle żeśmy się tutaj napracowały, żeby przygotować miejsce do kręcenia i Luna nam to wszystko po prostu zepsuła.
Nie, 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 chodź.
Ale tym się nie przejmujemy. Tym się nie przejmujemy, bawimy się dalej. Słuchajcie, mamy przygotowaną ciastolinę i za chwilkę z Emilką będziemy bawić się ciastoliną, bo ciastolina chyba to jest coś, co Emilka najbardziej lubi, tak mi się wydaje, prawda? Ona bardzo lubi ciastolinę, ona w ogóle lubi takie prace kreatywne, jakieś malowanie, rysowanie, wylepianie, wycinanie, o i nożyczki to w każdej ilości. O, właśnie, nożyk do ciastoliny też jej się bardzo podoba, można sobie kroić i można robić różne fajne rzeczy. I my mamy tutaj, słuchajcie, podkładkę przygotowaną, żeby nie pobrudzić podłogi. I Emilka, zaczynamy, tak? Zaczynamy od ćwiczeń.
Pobawimy się ciastoliną. I teraz, słuchajcie, będziemy bawić się na kilka sposobów.
A potem
Na przykład pierwszy sposób, Emilka, będziemy poznawać kształty, tak? No to Emilko, masz kawałek ciastoliny. Zrób ładną kuleczkę z tej ciastolinki. Spróbuj taką, o, tak utoczyć ładną kuleczkę. Tak, toczymy, toczymy. I kiedy kuleczka będzie gotowa, powstanie nam taka coś w rodzaju piłeczki, kładziemy ją na podkładce. Połóż, piękna Ci wyszła, połóż na podkładce. I teraz robimy pac! <laughs> I zobaczcie, co mi wyszło. Pokaż. No super! Zobaczcie, co nam wyszło. Wyszły nam koła. Emilko, co to za kształt?
koła.
To jest koło. Emilka, czy ty widziałaś, gdzie na przykład możemy zobaczyć koło? Gdzie możemy zobaczyć koło? Zobacz, co jest w kształcie koła? Rozejrzyj się. Popatrz, Emilka, może tutaj po pokoju, rozejrzyj się. Zobacz, co jest w kształcie koła. Co to jest? Co to jest?
A, to jest taka talerzyk.
Taki talerzyk, no właśnie, jest w kształcie koła. A czy koła na przykład służą nam przy jakichś pojazdach, jak jeździmy? Są jakieś pojazdy, które mają koła?
Tak.
Co na przykład? Co na przykład? Rowerek.
Tak.
Rower ma koło. A czy twój wózek od lali ma koła? Oczywiście. A kierownica w aucie? No jak widzicie, Emilka lubi takie zabawy, pokazywanie. Dobra. I teraz mogę na chwilę nożyk?
No.
Zobaczcie, co zrobimy. Teraz weźmiemy nasze koło i pokroimy je, a czekaj, jeszcze, jeszcze chwilę.
A potem ja.
Pokroimy je na coś, co przypomina kształtem coś, co lubią chyba wszystkie dzieci. Co to jest? To jest chyba pizza.
Taki kładek.
Jak pizza, prawda?
Kładek.
O, nie. Zobacz, to jest taki kształt. Zobacz, czy wiesz, co to jest za kształt? Popatrz, Emilko. To jest bardzo trudny kształt. Tak, paluszkami go pokazujesz. To jest trójkąt.
Tak, trójkąt.
To jest trójkąt.
Tak.
Zobacz, taki trójkąt. Możemy go zobaczyć, na przykład serek pokroimy w trójkąty, albo pokroimy na przykład pizzę właśnie. To też, co prawda pizza ma ten jeden bok taki zaokrąglony, ale również możemy stworzyć trójkąt. Spróbuj nam wyciąć ładne trójkąty. Umiesz uciąć? No, gdybyśmy tutaj spłaszczyli ten jeden bok, zobaczcie, i mamy świetny trójkąt. I tutaj też, zobacz, spłaszczymy jeden bok, żeby nie był okrągły, bo trójkąt nie ma zaokrąglonych boków.
I będziemy mieli trójkąt. Świetnie. Czyli mamy koło okrągłe, mamy trójkąt. No to teraz spróbujemy zrobić prostokąt. To jest też kształt bardzo trudny do zrobienia. O, zrobimy prostokąt. Jak go zrobić? Zobacz. Prostokątem jest na przykład kartka, albo zobacz, nasza podkładka ma kształt prostokąta. Czyli zobacz, robimy tak, dwa boki długie i dwa boki krótkie. I teraz zobacz, co ja muszę zrobić. Muszę uciąć te zaokrąglone miejsca. Tu i tu. Widzisz? Tak. Co Ci powstało?
Aha.
No, jakby troszeczkę udoskonalić, to będzie prawie trójkąt, tak? <laughs> Zobacz. I mamy prostokąt. Widzisz?
Ja też mam.
Mamy prostokąt, a Ty masz taki kształt, jak troszeczkę listek przypomina jakiś. No właśnie, moi drodzy, słuchajcie, w czasie takich zabaw, chociaż jeszcze wiadomo, że dzieci mają czas, bo głównie o, na przykład mamy tutaj klocek Lego, który też ma kształt prostokąta. Czyli mamy tutaj możliwości z dzieckiem poćwiczyć, potrenować sobie i pouczyć się różnych kształtów. I chociaż Emilka jest jeszcze bardzo małą dziewczynką, ale w momencie, kiedy my ćwiczymy, kiedy my rozmawiamy na temat kształtów, to bardzo szybko te wszystkie umiejętności zostaną opanowane. O, Emilko, a jaki to jest kształt?
Koło.
To jest koło. Widzicie, i to jest to właśnie, że w czasie ćwiczeń możemy wyszukiwać. Piękny, zobaczcie, jaki Emilka zrobiła prostokąt. Zobaczcie, tutaj go tylko wyrównamy boki i mamy piękny prostokąt gotowy. Super. No to słuchajcie, tyle jeżeli chodzi o naukę. To teraz co ulepimy? Zrobimy choinkę.
Nie, to.
Zrobimy choinkę.
Nie, ja.
Nie, no magnetofon nie jest teraz podłączony, nie ma w nim baterii, więc później pośpiewamy sobie. Można również jakiś tam karaoke sobie zrobić, tak? A teraz zabieramy się do lepienia choinki. Jak zrobić choinkę? Potrzebujemy trójkąty. Popatrz, jeden trójkąt już mamy, to będzie wierzchołek naszej choinki. Teraz zrobimy większy trójkąt. Zobaczymy, czy nam się uda. Tak. Jakiś większy ulepimy. Tak, spróbujemy go rozpłaszczyć. Nie jest to łatwe zadanie. Tak. Coś w rodzaju trójkąta nam wyszło. I mamy kolejny. I jeszcze przydałby się dół choinki. Zrobimy jeszcze jeden?
Mhm.
Dobra.
Albo trzeci, albo.
Trzeci, dokładnie. Teraz będzie bardzo duży trójkąt. I z takiego trójkąta zrobimy dół choinki. A Emilka ubierze tę choinkę. Co prawda jesteśmy już po świętach. Jeszcze trochę i choinki będziemy rozbierać. Zaraz Ci pomogę. Choinki będziemy rozbierać, ale my możemy jeszcze zadziałać choinkowo. Jeden trójkąt, drugi i trzeci, tak?
Ja śpię.
I teraz Podstawka. Ojej, koniecznie podstawka. Pewnie choinka by się przewróciła. Brawo, pięknie wyszło. I teraz Emilka będzie ubierać. Rób małe kuleczki. Możemy tutaj wziąć jeszcze inną ciastolinę i jeszcze inny kolor. Zobaczcie, jak można fajnie bawić się z dzieckiem. A takie piękne. I teraz przyklejaj na naszą choineczkę. Zobaczcie, jak można fajnie, fajnie, pięknie. Następna. Ja zrobiłam fioletową bombeczkę.
Ja.
Tak, a ty zrobiłaś czerwoną, a teraz będzie żółta. Będzie żółta, piękna. No to przyklej, gdzie przywiesimy tutaj na choineczce bombkę. Super, ale ładnie. Mniejsze, większe bombki, naprawdę są bardzo ładne. No to słuchajcie, my bawimy się dalej. Mam nadzieję, my się dalej bawimy. Mam nadzieję, że zachęciłyśmy Was z Emilką do wspólnych zabaw, takich kreatywnych. Mam nadzieję, że będziecie się też świetnie wspólnie bawić w tym okresie między świętami a Nowym Rokiem. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć, wszystkiego dobrego.